trzy, dwa, jeden, zero. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Płocie są wspaniałe i smaczne. Nie piszcie, że mięsiarze. Ryby są po to, żeby, żeby je konsumować. Tu widzicie, jak jest prawidłowo wysmażona ryba. Nie przykleja się nawet do patelni. Widzicie płotki. To już takie większe oczywiście były. To prawie po trzydzieści centymetrów. Płoć jest smaczna, złowiona w rzece. Zawsze ma lepszy smak. I pamiętajcie, że od razu po wypatroszeniu, po wypłukaniu na patelnię. Wtedy jest smakowita. Jeszcze Wam pokażę, jak to będzie wyglądało na talerzu. Za chwilę, tak jak StarTV lubi, to i pięćdziesiątka do tego. Siema! No i właśnie, co dzisiaj jeszcze na obiadek? Tak jak wam pokazywałem, płotka już na talerzu, usmażona. Ładne usmażenie. Pokażę tutaj, jak ona powinna wyglądać. Do tego rizotto z cukinii. Pyszne, wspaniałe, wyśmienite, z pieprzem. Ten ryż jest taki lekko klejący. Konsystencję może pokażę. Pyszna, pyszna taka cukinia duszona. Typowo majówkowe sobotnie jedzonko.
Nic nie będzie wiadome aż do siódmego maja.
Wasze zdrowie, siema, na zdrowie panowie i panie.
O tym wszystkim mówił Jan Piotrowski. Bardzo dziękuję i pozdrawiam. Teraz historia jednego człowieka w jednym temacie.
Ah. Smacznego wszystkim.
Polityka.